Szanowni Państwo, dziwicie się, dlaczego wdałem się w pyskówkę z Centkiewiczem. Musicie mnie zrozumieć. Ten z rodu ubeków i patologicznej rodziny zna patologię, bo pochodzi z takiej rodziny. On obraził mnie i obraził moją rodzinę. A robi to sprytnie. Wyłapuje jakąś prawdę i na tej prawdzie stara się nakłamać, naubliżać, nawymyślać nieprawdopodobne rzeczy. Moja rodzina, pochodząca z biedy, było nas 7. Braci i jedna siostra, to znaczy 6 i jedna siostra. Wszyscy w tej biednej rodzinie ukończyli szkoły ponadpodstawowe. Każdy się usamodzielnił i do tego momentu nie było żadnych problemów wychowawczych, żadnych sądów, żadnych wybryków, żadnego chuligaństwa. Potem, jak już byli usamodzielnieni, to trudno, abym o wszystkim wiedział. A więc, panie Centkiewicz, pan nie ma pojęcia o wsi, o biedzie i o prawdzie. Pan pochodzi z patologicznej rodziny i pan tą patologię przenosi na innych. A teraz przykład. Pan jeździ po kościołach i opisuje, że ja nie zawiozłem swojej żony na wieś do moich rodziców. I pan wyciąga wniosek, to prawda. I pan wyciąga wniosek, że miałem tak tam nagrabione, że bałem się i wstydziłem zawieźć żony. Człowieku, opamiętaj się. Nie zawiozłem żony, ale tylko dlatego, że na tej wsi, w moim domu, nie było łazienki, nie było toalety. Jak młodą dziewczynę wieźć w takie warunki. I tylko z tych powodów, a nie z innych. Czy pan wie, że przez cały tam pobyt, do dziś włącznie, nikt nie podniósł na mnie ręki. Na nikogo ja nie podniosłem ręki. Z nikim się nie posprzeczałem i nie pokłóciłem na tamtym terenie.
Więc skąd takie wnioski? Wszystko, co pan napisał w tych swoich księgach, wszystko, co pan głosi po kościołach i po świecie, jest całkowitą nieprawdą. Wszystkie elementy panu udowodnię, że pan to wymyślił i napisał i mówi głupoty. A mam nadzieję, że w sądzie wszystko to udowodnię i pokażę panom małość, panom ohydę, panom zbrodnię kłamstwa i pomówienia. To są tak oczywiste rzeczy, że podobnie jak w tym udowodnieniu, że IPN podrobił dokumenty, pan z rodziny ubeków patologicznej nie może w to uwierzyć. Ale ja pana doprowadzę do porządku. A może inaczej, prawda, sądy i wolność, prawdziwa wolność doprowadzi pana do drogi uczciwości. Postaram się w następnym powiedzieć więcej. Dziękuję.